Nie no, kolejny sojusz, co tu się dzieje? Ej, granie na wysokich rankach to jest po prostu sojusze. Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. I moi kochani, słuchajcie, znajdujemy się właśnie na koncie widza. Po raz kolejny znów widz mi udostępnił swoje konto, tak więc mega się jaram, mega się cieszę, tak więc słuchajcie, zostawcie trzy tysiące łapek w górę, a być może nagram jeszcze jakieś kolejne odcinki z kont widzów. Jak sami możecie zobaczyć, jesteśmy aktualnie na koncie Freziaka, który ma jedenaście tysięcy pucharków. No ja chyba w życiu tyle nie wbiję, tak mi się <laughs> wydaje, e, ale tutaj właśnie Freziak udostępnił mi swoje konto, więc dzisiaj pogramy na jego koncie. I jestem ciekaw, jak nubek taki jak ja, który ma tysiąc dziewięćset pucharków, poradzi sobie na koncie, e, które ma jedenaście tysięcy pucharków oraz postacie na dwudziestych rankach. E, więc słuchajcie, sprawa wygląda tak, jeżeli ja mu tutaj stracę pucharki, no to trudno, co nie? Ale jeżeli zacznę mu tutaj wbijać pucharki i będziemy na plusie po zakończonym, po zakończeniu tego odcinka, to znaczy, że jestem dobry w Brawl Starsach i to będę mógł potwierdzić. Tak więc zobaczymy, y, czy nam się uda. Wezmę oczywiście na początek Shelly. Kurde, on ma skin jakiś właśnie. Czy on ma jakiś tutaj... W ogóle zobaczcie, on ma nawet Crowa. I to tego Feniksa. Nice, ma jeszcze White Crowa. Nie, no po prostu on ma tutaj wykoksane konto. Ja chyba sobie na nim dłużej pogram, jakieś fajne odcineczki ponagrywam. Zagramy sobie Shelly. Pójdźmy na Showdown w sumie. Zawsze Shelly na Showdownach dobrze mi się grało, więc jestem ciekaw, co e, i tym razem się wydarzy. Tak więc lecimy. Obym to wygrał. Mam nadzieję, że uda mi się dobić tutaj jakieś pucharki. To już będą naprawdę e, dobrzy gracze, tak mi się wydaje, no bo w końcu to są dwudzieste ranki, więc nubów tutaj na pewno nie będzie. Jestem ciekaw, jak będę tutaj w stanie... O kurde, już mnie ktoś tutaj bije na starcie. Dobra. I to ładnie mnie ktoś tutaj... Wow, wow! Przegrałem! Wyskoczył mi znikąd. Dobra, powiedzmy, że ten pierwszy meczyk był taki minus siedem. Ja cię kręcę. Przepraszam, Freziak, jeżeli tutaj tracę pucharki. O nie. O kurde. Dobra. Robi się niebezpiecznie. Zostawiajcie łapki w górę, jak będzie trzy tysiące, to może Freziak mi tutaj wybaczy e, <coughs> liczbę pucharków, jaką mu stracę tutaj na odcinku. Okej, dobra. Lecimy sobie. Tutaj na chwilę mnie rozłączyło. Dobrze. Halo, proszę nie rzucać tutaj butelek. Jesus! Wszyscy się na mnie uwzięli. Ja cię kręcę. Co ja mogę robić? Mogę jedynie uciekać.
Jestem w szoku. Poziom trudności jest tutaj naprawdę ogromny. Minus cztery. Okej. Okej. Jest, yy, jest, że tak powiem, bardzo słabo. Ja bym nie chciał mu tutaj jakieś dużo pucharków stracić, więc zaraz pewnie pójdziemy sobie na jakiegoś gemgraba. Ja tu wszystko przegram prawdopodobnie. Ja cię kręcę. No tak, w sumie może niby Shelly jest dobra do nabijania pucharków, ale później już jak jest wyższy poziom, to już nie jest tak łatwo. Ale dobra, próbujemy sobie jeszcze raz tutaj. Może ja sobie pójdę w dół tak totalnie. Okej, jest ból jakiś tutaj, zostawmy go. I znowu Dynamike. Jesus. Okej, jakoś tak spokojniej się zrobiło na tej rozgrywce. <clears throat> Okej, mamy Mortisa. O, niech się boi mnie, tak jest. Ma trzy skrzyneczki. Niedobrze. Zabiłem kogoś! Jej! Jezu, jakie tutaj skupienie już wlatuje, wiecie? Skupienie level hard. Dobra, wiecie co? Taktyka na kampera. Przepraszam, że to robię, ale nie mam innego wyjścia. Muszę się tutaj skampić na chwilę. Żeby tutaj po prostu, wiecie, yy, nie zginąć tak szybko jednak. Żeby tutaj yy, nabić mu po prostu pucharki. Zobaczymy, czy się to uda, czy też nie. Dobra, pięciu brawlerów. Ej, jest spoko. Szczerze powiedziawszy, jest spoko. Poczekajmy tutaj. Tururu, tururu, tu, tu. Okej, jest dobrze. Pięciu brawlerów. O kurde, wiedział, że tu jestem. On to po prostu wiedział. Defeated. Kurczę, było tak pięknie. No niestety, nie udało się nam zwyciężyć. Plus jeden pucharek. Nabiłem mu jeden pucharek. Jest. Powoli do przodu, że tak powiem. Eee, dobra, to co? Lecimy sobie z kolejną gierką. Lecimy sobie z kolejną gierką. Myślę, że e, pójdźmy... Właśnie, co robi Shelly? Shelly Super Deal, slow down enemies, okej. Okej, dobra. Tu jeszcze mam jakieś dodatkowe rzeczy, co nie? Te, te e, star powery, których ja tutaj jeszcze nie odkryłem na swoim koncie. Zagrajmy może Jessie? Oczywiście, ma wszystkie, a nie ma skina. Nie ma tego, a nie ma skinów do Jessie. Ja tutaj się spodziewałem, że ma. <coughs> Dobra, to może taktyczny gem grab albo w sumie hejścik. Hejścik czy gem grab? Dobra, gem grab, spróbujemy. Jessie na gem grabie, zobaczymy, jak mi pójdzie. Wybaczcie, że tutaj troszeczkę kaszlę, ale troszkę mam problemy z gardłem. Więc będę starał się tutaj jakoś wytrzymać i nagrać ten odcinek dla was. I zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Na gem grabie powinno być w teorii łatwiej, co nie? W teorii.
W teorii, co nie? Okej. Ktoś tutaj sobie zginął od nas. Ale nas tutaj zachodzą od tyłu. Dobra. Ja tutaj się staram jak mogę, widzicie? No, na koncie widza nie jest łatwo grać. Dobrze. Jesus, jak oni tutaj walczą. Zawzięcie, co nie? I chyba nas porobili, niestety, kurczę. Niestety, ale nas troszkę porobili. Ale dobra, wygrywamy to w miarę. <clears throat> Mamy tutaj Poco oczywiście w drużynie. Ciekawe, czy się zorientowali, że jestem noobem. W sensie moja drużyna. Dobra, ja się tutaj wycofam. Mamy odliczanie, pięknie. Ej, idzie całkiem spoko. Wygraliśmy to. Plus pięć pucharków, tak jest, o to chodziło. sto pięćdziesiąty piąty poziom ma. Ja mam trzydziesty któryś. Nie no, kozak, po prostu kozak. Tak więc na Gemgrabie udało się wygrać. Spoko, troszkę pucharków wpadło. Chyba jeszcze nie odrobiliśmy tych strat, które mu <coughs> tutaj wyrządziliśmy. Mm, ale myślę, że powinno pójść całkiem dobrze. Dobra, nie ma co ukrywać. Chciałbym wygrać koniecznie y, showdowna na solo. Ale czy mi się to uda? Zobaczymy, zobaczymy. Mamy tutaj Bulla. No, brakuje mu niestety monet, żeby go ulepszyć, ale myślę, że tutaj spróbujemy kolejnego showdowna. No to jest coś, co chciałbym dzisiaj zrobić. No, e, mam nadzieję, że mi się to uda tak ogólnie. Bo nie ma co ukrywać. E, nie chciałbym tutaj mu natracić tych pucharków, tylko chciałbym mu nabić ich jak najwięcej. A Bull, nie ma co ukrywać, jest bardzo dobrą postacią na showdown. Zresztą Shelly też, tak uważam, chociaż biorąc pod uwagę ludzi, którzy biorą Dynamike'a i na odległość mnie zabijają, to chyba jednak... Nie, może na niższych rankach jest dobrze. A może na tym poziomie już nie jest tak łatwo, co nie?
Dobra, jest spoko. To oni się już sojuszowali. Nie, no tutaj ludzie się sojuszują. Zero sprawiedliwości. Widziałem, wszyscy po dwie osoby chodziły. Minus sześć. No tragedia, tragedia. No troszkę spadnie, nie ma co ukrywać, no ale nie ma co się dziwić. Ja mam tysiąc dziewięćset pucharków, a gram na takim wielkim, <clears throat> na takim dobrym koncie, więc tutaj nie ma co się dziwić, że idzie mi troszkę słabiej. Dobra. Nawet ktoś mnie obserwuje. O kurde. Dwie osoby mnie obserwują. Nie, najgorzej. Proszę tak nie robić. Będzie sojusz. Będzie sojusz tutaj, jak nic. Really? Jesteśmy w sojuszu. Dobra. Jakie tutaj place'y lecą dzikie. Ja mogę tylko na blisko z nim walczyć. Dalej dziesięciu brawlerów, rozumiecie to? Dalej jest dziesięciu brawlerów. Dobra. Dziewięciu. <laughs> Sojusz. Nie no, kolejny sojusz, co tu się dzieje? Ej, granie na wysokich rankach to jest po prostu sojusze. Na lewo i prawo. No jak można się sojuszować ze wszystkimi? <laughs> What? Ej, no ta gra jest broken tutaj. Zrobiliśmy w czwórkę sojusz, naprawdę. Okej. No ja bym nie ryzykował, ale okej, spoko. Tu już nie będzie sojuszy. No jest sojusz, jest, jest. <clears throat> I mnie ból rozwalił, kurczę. A było się trzymać naszej drużyny. Minus jeden niestety, no kurczę, no. Trochę tutaj straciłem, nie ma co ukrywać. Ale myślę, że jeszcze raz można sobie zagrać. Było całkiem zabawnie, chociaż yy, nie ma co ukrywać, te sojusze były dość dziwne. Dobra. No i co, ci ludzie, którzy się nie sojuszują, to przegrywają wszystko praktycznie, co nie? Dobra, pięknie.
Ta, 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 ta. Dobra, może tutaj bardziej, chociaż boję się chodzić tutaj w jakiekolwiek krzaki, bo wie, wie, wiedziałem, że ktoś mnie tutaj napadnie, ale okej. Jakoś sobie poradziłem. Oni są w trójkę w sojuszu, nie. Nie można tak. Proszę zaprzestać takich akcji. Będą mnie ścigać tutaj, ja to czuję, będą mnie ścigać. Nie! Przeżyłem to, przeżyłem to, widzieliście to? Dałem radę. Już kolejny ból mnie ściga niestety. I to jest mój koniec! Wiedziałem, że w takim miejscu umrę. I znowu minusowe pucharki, no nie wierzę w to. No niestety. Showdowny są mega trudne na wysokich rankach, chyba że się sojuszujecie, to wtedy zupełnie inaczej to wygląda. Spróbujmy sobie jeszcze zagrać Haste'a, jakąś taką inną postacią. Em, gdzie jest ta moja postać, którą tak bardzo lubiłem grać ostatnio? Pa, pa, pa. Jest, Daryl. Zobaczymy, jak mi Darylem pójdzie. W ogóle ma jakieś skiny do Daryla? Ciekawe. W ogóle są jakieś skiny do Daryla. Daryla, przepraszam. Nie ma żadnych. No cóż. No to lecimy z Haste'em. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzę. No, powiem wam, że na wysokich <laughs> rangach jest naprawdę dziwnie. E, ale chyba aż tak dużo pucharków mu tutaj nie natracę, więc... No ale on nie ogarnia, no to sobie nadrobi te pucharki, tak myślę. Tak, a, tak mi się wydaje. Dobra, czekamy. Nie może znaleźć graczy. czterech na sześciu. Na Haste'a. Nikt nie gra Haste'a na wysokich rangach. Czajcie to? Nikt nie gra Haste'a na takich rangach. Co jest grane? Play. <clears throat> cztery na sześć. Nikt nie gra Haste'a. pięć? Okej, dobra, powinno zaraz znaleźć. Trzeba już troszeczkę dłużej tutaj czekać, widzę, że za, za rozgrywką, więc no, dość ciekawie. Znajdzie tego jednego gracza? Czy nie znajdzie? Znalazło, super, dobra. Bardzo fajnie. Zrobimy sobie hejścika. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa. Pójdzie mi beznadziejnie z tego, co widzę. W sumie tu ult, ult mi się automatycznie ładuje. A w sumie mają tego. Właśnie, El Primo mają, więc mam tutaj szansę troszkę zabłysnąć.
Co tutaj jakiś napad robisz, gościu? Do widzenia panu. Ależ bombardowanie. Pięknie. No, czy ja wiem, czy tak pięknie? Wygraliśmy to jakimś fartem. <coughs> Dobrze, że tutaj obroniłem. Plus pięć pucharków. Nie jest źle, ale powiem wam, że na wysokich rangach naprawdę jest ciężko. Tyle mogę powiedzieć w tym temacie. Yeah! Coś tam mi się udało dla niego zdobyć, więc bardzo fajnie. Dobra. Słuchajcie, zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zostawcie trzy tysiące łapek w górę, to będę nagrywał więcej odcinków z kont widzów. No i cóż, żegnam się z wami, dziękuję za oglądanie. To tyle, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!